Jak mama czyta? O wiośnie, a to widzisz, że się świetnie wpisałaś, popatrzcie, wiosna jest teraz na świecie, jest pięknie kolorowo, tu mamy cudne balony, przed y, biblioteką mamy y, drzewka, roślinki, tu na górze panie też mają piękne roślinki, także świetnie, akurat o wiośnie to chyba większość z nas lubi czytać. A czy jakiś chłopiec nam opowie o swoich ulubionych książeczkach? Powiedz, powiesz mi, jaki jest twój ulubiony bohater w książeczce? Detektywi, a ty chciałbyś zostać detektywem? A jak masz na imię? Patryk. Patryk chciałby zostać detektywem. To wiesz co, to jak tutaj skończycie z tymi tatuażami pięknymi, to ja myślę, że ty musisz iść tam do pani policjantki, bo pani policjantka by ci powiedziała, jak zostać detektywem. Pójdziesz? Tak. Super, to ktoś jeszcze chce zostać detektywem, to zapraszamy, bo panie, pani policjantka na pewno powie, jak można zostać detektywem. Mamy tutaj wśród nas także gości z Ukrainy. Zaraz tutaj znajdziemy naszą panią Anię, wolontariuszkę. Pani Aniu, szukamy pani. Jesteśmy teraz na pierwszym piętrze naprzeciwko windy i jesteśmy na stoisku Zespołu Parków Krajobrazowych Województwa Małopolskiego.
Myślę, że właśnie teraz będę miała pokaz makijażu oraz tej parafiny, więc serdecznie zapraszam na pierwsze piętro.
Państwo prowadzicie szkolenia dla osób i kursy, proszę o tym powiedzieć.
Tak. Tak. Ogólnie prowadzimy szkoły policealne w wielu zawodach, takich jak kosmetyka, opiekun medyczny, sterylizacja medyczny, terapeuta zajęciowy, florysta, technik masażysta oraz kursy fryzjerstwo, gastronomia i florystyka. Kształcenie odbywa się albo na kierunkach jednorocznych, ewentualnie dwuletnim, więc jest to kształcenie osób dorosłych bezpłatne. Mamy świetnie wyposażone pracownie, nie tylko kosmetyczne, ale także fryzjerskie, gastronomiczne, informatyczne, opiekuna medycznych. Także serdecznie zapraszamy do kształcenia osób bezpłatnie, osób dorosłych.
Zrobię sobie kącik taki. Pora jest fajna.
Mamy stronę, jest numer, te, nie ma numeru telefonu, ale jest strona internetowa, tam jest cały kontakt.
Bardzo dziękuję. Zapraszamy Panie i Panów tutaj do Kontynuowana jest także parafina na dłonie, bo widzę, że panowie też są na swoje dłonie jak najbardziej.
Już? Kadet Julia Wierzbowska, drugie L O Chrzanów.
Kadet Jania Aleksander, drugie Elo Chrzanów.
Jaki jest zakres prezentacji waszej dzisiaj?
Dzisiaj przedstawiamy pierwszą pomoc, jak, jak poprawnie ją udzielić oraz pomoc w założeniu na przykład stazy, różne pierwsza pomoc dokładnie.
Pierwszą pomoc.